Trwa to dość długo. Jeżeli chcielibyśmy obliczyć w czasie tak naprawdę przygotowanie wystawy, to można zakładać nawet dziesięć lat, dlatego że głównym elementem tej wystawy są bardzo, bardzo wysokiej jakości zdjęcia, które pozyskaliśmy z Watykanu, a zostały one wykonane na, jako taka dokumentacja fotograficzna Kaplicy Sykstyńskiej, której wcześniej nie było. Zespół fotografów wykonał dwieście siedemdziesiąt tysięcy zdjęć. Sfotografowana została Kaplica Sykstyńska obszarami trzy na trzy centymetry w najwyższych rozdzielczościach dostępnych w dwa tysiące szóstym roku i dopiero później złożone to zostało wszystko przez program komputerowy w zdjęcia fresków. Mając taką dokumentację, można było pomyśleć o tym, żeby przede wszystkim jeszcze dodatkowo wydać album, który byłby taką dokumentacją fotograficzną, która zostanie zachowana dla potomnych, ale także ma firma, my jako Manuscriptum, firma dystrybuująca ten album w Polsce, właściciele firmy wpadli na pomysł, że dlaczego nie pokazać tego szerszej publiczności i dlaczego zachować to tylko w albumie. Watykan przystał na ten pomysł i stąd właśnie wzięły się te oficjalne zdjęcia Muzeów Watykańskich, dokumentacja Kaplicy Sykstyńskiej jako wystawa imersyjna w Krakowie.